Cześć, w dzisiejszym odcinku omówię 7 ogólnych wskazówek, które mogą być pomocne w walce z bólem pleców. Kiedy ból się utrzymuje, często zdarza się, że kręgosłup i otaczające go mięśnie stają się bardzo wrażliwe na dotyk i ruch. Ból, który odczuwasz podczas ruchu i aktywności, odzwierciedla, jak wrażliwe są Twoje struktury, a nie jak bardzo są uszkodzone. Jest więc bezpieczne i normalne, że możesz odczuwać ból, kiedy zaczynasz się ruszać i ćwiczyć. Ból ten zwykle ustępuje z czasem, gdy stajemy się bardziej aktywni. Chociaż ból jest silnym bodźcem do zmiany strategii ruchu w celu ochrony bolesnej części ciała, ustąpienie bólu lub urazu niekoniecznie stanowi bodziec do powrotu do pierwotnego wzorca. Dlatego szczególnie osoby z niekorzystnymi przekonaniami o swoim problemie są mniej przychylne do przywrócenia zdolności do pracy mięśni, do stanu sprzed bólu, co na przykład może być jedną z przyczyn nawrotnych bólów pleców. Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem 10 informacji, które musisz wiedzieć. Ból zawsze jest mieszanką czynników biologicznych, psychicznych i społecznych. Nie ma czegoś takiego, że zależy tylko od uszkodzenia tkanki. Czynniki biologiczne opisują właśnie uraz tkanki, psychiczne to, co myślisz i jak podchodzisz do swojego problemu oraz społeczne, czyli wpływ Twojego otoczenia. Ciągłe koncentrowanie się na tkance jako źródle bólu wzmacnia strach przed ruchem i aktywnością oraz wzmaga nadmierne skupianie się na bólu. Terapie pasywne, czyli np. masaże, chiropraktyka i tym podobne, nie powodują u nas trwałych zmian strukturalnych. Ulga od bólu może wystąpić, jednak będzie ona krótkotrwała, a w dłuższej perspektywie najprawdopodobniej spowodowana samoleczeniem. Aby dowiedzieć się więcej na temat działania i efektów, jakie niosą za sobą terapie pasywne, zapraszam do tego odcinka. Jeżeli do rehabilitacji swojego bólu pleców wybierzesz aktywność, w tym ćwiczenia, prawdopodobnie będzie to najlepszy wybór, jakiego możesz dokonać. Dodatkową cenną wskazówką może być tutaj to, aby nie myśleć o nich negatywnie, gdy będziesz się ich podejmować. Otóż udowodniono, że osoby, które mają pozytywne nastawienie co do ćwiczeń, które wykonują, osiągają lepsze efekty. W skrócie, ćwiczenia działają lepiej, jeśli wierzysz, że tak się stanie. W treningu kluczowa jest przede wszystkim regularność oraz stałe stopniowe przeciążanie. Regularność, ponieważ efekty, jakie dzięki niej uzyskamy, będą o wiele lepsze, niż gdybyśmy trenowali porywczo i bez żadnych założeń. Progresja, ponieważ ciało ludzkie jest maszyną stworzoną do przystosowywania się, dlatego tak ważne jest ciągłe podnoszenie poprzeczki. Podczas odpowiedniej dla Ciebie aktywności, nawet przy najlepiej dobranej regeneracji i nastawieniu, bez stopniowego zwiększania trudności, staniesz w miejscu z osiąganymi efektami. Mimo wszystko jest to i tak lepsze niż brak aktywności. Oprócz ćwiczeń kluczowa jest również edukacja o problemie oraz umiejętność samozarządzania nim. Poprzez edukację mam na myśli po prostu zwiększanie wiedzy na temat bólu pleców, rzeczy takie jak na przykład co wpływa na powstawanie bólu, jak możesz na niego wpływać, podstawowe informacje o problemie, perspektywa przebiegu, czas powrotu do zdrowia itd. Pozwolą Ci lepiej poznać swój problem i uspokoją Cię. Co więcej, pozwolą racjonalnie podejmować decyzje dotyczące Twojego zdrowia, tak więc będziesz w stanie samodzielnie zarządzać swoim problemem. Na dzisiaj to wszystko, dzięki za obejrzenie do końca. Jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla statystyk i do następnego.